Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Mikroskala. Ja się nazywam Ela Szkudlarek. W opisie tego filmiku znajdziecie link do mojej strony, gdzie możecie przeczytać o mnie więcej, kto, i, kto to ja jestem i dlaczego mówię na te tematy. W dzisiaj w tym odcinku chciałabym poruszyć taki temat, który chyba nie ma dnia, żebym nie musiała tłumaczyć, czy moim mamom na oddziale, czy mamom też przez telefon. I właśnie niedawno też miałam taką rozmowę przez telefon z jedną z mam a propos no właśnie tej kwestii, czyli mm, ilości pokarmu, który dziecko ma zjeść y, naraz. Nazwijmy to czymś takim jak, nie wiem, porcja, czy pełna porcja. Jak czasami z przerażeniem czytam opisy w szpitalu, nie wiem, pełna porcja albo na żądanie i do woli, przy czym mówimy tu bardziej o karmieniu butelką oczywiście, jak dziecko jest w szpitalu. No i przychodzą ciarki po mnie, nie ukrywam. I chciałabym też trochę ten temat omówić w zestawieniu z tym, co często jest napisane na puszkach od mleka modyfikowanego. No i też trochę właśnie zahaczyć o temat, powiedzmy, tych różnic, tak, między karmieniem piersią a butelką, bo bardzo często z przerażeniem mamy mi mówią, no ale ja odciągam teraz, nawet jak odciągam te dziesięć dwanaście razy, nie wiem, to na jedno odciągnięcie mam tam powiedzmy sześćdziesiąt mililitrów, ale moje dziecko już zjada sto mililitrów i ja nie mam pokarmu i mamy się martwią, denerwują się, mają poczucie, że są niewydolne, a później też jak zabierają dzieci do domu, no to jakby no mają trudności z karmieniem i bardzo trudno jest im zejść z butelki, więc o tych ilościach chciałabym dzisiaj powiedzieć. Słuchajcie, no karmienie piersią a butelką to są w ogóle rzeczy tak dalekie od siebie, że nawet no, nie idzie tego w jakikolwiek sposób porównać. Yy, oczywiście jest to filmik serii Mikroskala, czyli ma być krótko i na temat, więc jak ktoś chce wiedzieć więcej, to odsyłam też do pozostałych nagrań. A także zapraszam do zasubskrybowania kanału, kliknięcie dzwoneczka, skomentowanie, udostępnienie, za co będę bardzo wdzięczna i za, jak będziecie śledzić tutaj treści moje, no to niedługo będą ukazywały się już, jak już się skończy seria Mikroskala, dłuższe nagrania i każdy temat będzie poruszany po prostu szerzej. Natomiast dzisiaj Natomiast dzisiaj mówimy krótko. No słuchajcie, to ile dziecko pobiera pokarmu z piersi mamy, no oczywiście to zależy od tego, no, w którym momencie jesteśmy, która to jest doba po porodzie, czy tydzień po porodzie. Natomiast z piersi karmimy się na żądanie, czyli tak często jak dziecko sobie tego życzy, wtedy kiedy dziecko jest głodne, dziecko pobiera tyle pokarmu, ile jakby potrzebuje. Pierś, mleko z piersi mamy płynie w odruchach oksytocynowych, czyli nie jest to wypływ ciągły, to jest gdzieś tam zgrywa się z maluchem. Jeśli dziecko chce więcej, przestawia się częściej i jakby przy jednym posiedzeniu, że tak powiem, jeśli nie powtarza się, nie wiem, mamie wypływ kolejny, no to dziecko po prostu nie zje więcej, więc oczywiście Wszystko też to, ile maluszek zje, zależy od etapu laktacji, od wydolności produkcji, od tego, na jakim, jak bardzo laktacja jest wystymulowana, od tego też, jaka jest pojemność piersi, ile jest tkanki gruczołowej i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie mleko nie płynie od razu, nie płynie w sposób ciągły i dziecko ma możliwość też regulacji tego, ile zje, dlatego że no po prostu też sygnalizuje nam to, kiedy kończy się wypływ, to widzimy, czy maluszek potrzebuje więcej, zmieniamy piersi i tak dalej. Natomiast jakby jak podajemy dziecku pokarm z butelki, no to generalnie z, i teraz jakby ja u, będę uogólniała w tym momencie, bo o butelkach to też chciałabym nagrać, zrobić osobne nagranie, bo to jest temat rzeka i to, co się w ostatnim czasie dzieje gdzieś tam w przestrzeniach mediów społecznościowych, to jest jakiś dramat, ale dzisiaj nie o tym. W każdym razie nie ma butelki, która naśladuje pierś, nie ma butelki, która nie popsuje nam ssania, nie ma jednej uniwersalnej butelki, która do paszczy każdego dziecka będzie pasowało. Bardzo ważny jest, jako, nie tyle co butelka, co smoczek od butelki, bardzo ważne jest, jaki ma kształt, jaką ma elastyczność, jaki ma przepływ, ważna jest technika, jak podajemy dziecku tą butelkę, ważne jest to, jaki pokarm jest w środku i ile go jest. I to, czy my karmiąc dziecko butelką, też jakby pozwalamy tym wszystkim odruchom, które w procesie karmienia piersią się uruchamiają, czy pozwalamy im się uruchomić, zanim to mleko już popłynie do żołądka malucha. No to to wszystko wpływa też na to, ile dziecko zje, na ile my jesteśmy responsywni, czyli patrzymy, obserwujemy sygnały, które wysyła nam maluszek. No i, o, i, i czy my wiemy, jakie jest, i właśnie to jest słowo klucz, zapotrzebowanie dziecka na pokarm w danej konkretnej dobie i z uwzględnieniem masy ciała, czyli nie wieku, tylko masy ciała i doby. I teraz tak, o ile z piersią możemy karmić do woli, no to butelką do woli karmić nie możemy, dlatego że no po prostu dziecko zazwyczaj z butelki pobiera za dużo, za szybko, nie ma możliwości regulacji tego wypływu, nie ma możliwości zrobienia przerwy, szczególnie jeśli dziecko jest trzymane w poziomie, butelka jest pochylona, jest za szybka, e, tak jak większość butelek szpitalnych, z których leje się po prostu jak z kranu. I dlatego właśnie dzieci, ym, ja pomijam teraz oczywiście tutaj maluchy, które mają problem z pobieraniem pokarmu i też butelką czasami trudno jest je nakarmić, nie mówimy o nich, o nich teraz, tylko mówimy po prostu o dzieciach, które, nie wiem, trafiają na oddział neonatologii, nie wiem, do obserwacji, bo coś się dzieje, już też nie mówimy teraz jakby o wcześniakach, tylko tak no, z grubsza o dzieciach powiedzmy w miarę zdrowych, donoszonych, które no, na przykład trafiają na oddział neonatologii do no właśnie obserwacji, czy nie wiem, zaburzeń rytmu, czy zaburzeń oddychania, czy czegokolwiek innego, jakiejś obserwacji, jak do nas też często trafiają dzieciaczki niekoniecznie no, bardzo chore, ale no, jakaś tam nieprawidłowość w organizmie jest i ona jest sprawdzana, no i to dziecko, jak nie może być mama z nim cały czas, po prostu jest karmione z butelki.
No to te dzieci jakby zjadają po pierwsze w rytmie co trzy godziny, no bo niestety rytm szpitalny jest co trzy godziny, czyli nieważne, czy ty jesteś głodny, czy ty nie jesteś głodny, masz zjeść. Jest coś takiego jak te pełne porcje, co ja naprawdę aż mi się robi niedobrze na tą myśl, czyli jak nie dasz rady zjeść tyle, ile ktoś ci tam napisał, no to będzie to podane i dopchnięte. Albo po prostu pozwalamy zjeść tyle do momentu, aż dziecko w ogóle, nie wiem, przestaje ssać i generalnie dzieci po prostu zjadają za dużo. I wychodząc do domu, to co ja często robię z naszymi mamami, no zaczynamy się przestawiać z karmienia co trzy godziny po prostu jakieś mega ilości do przeliczenia tak naprawdę, ile na dobę maluszek potrzebuje. Tutaj oczywiście no, musimy uwzględnić to, czy to jest zdrowy, donoszony, czy, czy nie, to też jakby tak mówiąc ogólnie. Przestawiamy się na to, że karmień może być dużo więcej. Nie każda, nie każde karmienie musi, nie każda ilość pokarmu, którą dziecko w danej sesji karmienia pobiera, musi być taka sama. Maluch musi mieć szansę zgłodnieć, zjeść, pokazać nam, że już jest nasycony albo chce więcej, zrobić przerwę. Musi mieć możliwość jedzenia powoli, na spokojnie, a nie tak jak z butelki bardzo często na zasadzie leje się to łykam, bo nie jestem w stanie zrobić przerwy, bo jakby odruch ssania i połykania jest odruchem bezwzględnym, jeszcze tak przez te pierwsze trzy miesiące to już w ogóle. Więc zasadniczo są takie dzieciaki, co ile się nie wleje, no to będzie zjadał, później, że tak powiem, zwróci część i dalej będzie niespokojny i będzie chciał ssać i nam się będzie wydawało, że jest to głód, a to wcale już nie będzie głód. Więc reasumując, jak mama mi mówi, ale moje dziecko już zjada stówę, a ja z piersi odciągam sześćdziesiąt, no to trzeba zadać sobie pyta- pytanie, ile waży to dziecko, jakie jest jego zapotrzebowanie i czy my w ogóle powinniśmy pozwolić maluchowi tyle zjeść na jedno karmienie, bo dziecko nie jest w stanie samo regulować ilości pobieranego pokarmu, jeśli ma niewłaściwą pozycję, nie ma możliwości jakby zrobienia przerwy, jeśli mleko leci pod wpływem grawitacji ze smoczka, który jest zbyt szybki, to dziecko jest bez szans. I wtedy oczywiście, no jak zjada tak dużo, no to też je rzadziej i generalnie będzie się... Druga rzecz, a kolejna rzecz jest taka, że na piersi naprawdę najpierw trzeba się przyssać, uchwycić i dopiero następuje wypływ, czyli jest ta, ten moment też oczekiwania, tak, na reakcję ze strony mamy. No na butelce często tego nie ma, więc też dlatego maluchy zaczynają się na piersi denerwować i, i, i różne tutaj rzeczy się dzieją, albo mają trudność. Nie, ja już pomijam dzisiaj jakby kwestię problemów ze ssaniem po tym, jak dziecko ma większą ekspozycję na butelkę niż na pierś w pierwszych dobach, tak? Mówimy dzisiaj tylko o tych ilościach i o porcjach. No więc tak naprawdę porcje powinny być nie, że jedna porcja taka i nie wiem, osiem razy na dobę tyle, tylko pytanie, tak, jakie jest zapotrzebowanie i w ilu, i karmiąc dziecko na żądanie, to ile będziemy mieli karmień, ile mniej więcej ten maluszek zje, no i patrzymy, czy to jest wystarczająca ilość. Słuchajcie, jak na pudełku od mieszanek jest napisane, dajmy na to, nie wiem, tam dziecko w pierwszym miesiącu, nie wiem, osiem razy tam ileś tam, strzelam teraz, bo powiem szczerze, dawno, e, znaczy mówię przykładowo, e, powiedzmy jest osiem razy, nie wiem, tam sto dwadzieścia, Okej. Ale które dziecko ma tyle zjeść? Takie, które w wieku jednego miesiąca waży trzy i pół kilo czy pięć i pół kilo? Czy wiek jest tu istotniejszy, czy masa ciała? No zdecydowanie masa ciała. Zasadniczo u małych dzieci wszystko idzie na kilo na dobę. Nie wiem, leki, płyny, też jedzenie i tak dalej. No to słuchajcie, no nie można, nawet każdy, jak ktoś po prostu trzeźwo się zastanowi, no nie możemy dawać takich samych ilości dzieciom, które ważą praktycznie dwukrotnie jedno od drugiego więcej albo mniej. No, no nawet na logikę, no to, to jest w ogóle jakiś absurd, nie? Yy, więc albo jeśli to dziecko na przykład widać, że jest szybciej głodne, yy, to i na przykład zje, nie wiem, dziesięć razy na dobę, to też damy te sto dwadzieścia mililitrów. Rozumiecie, o co chodzi? My tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak stała ilość karmień w ciągu doby, tylko, tylko my jakby dbając no właśnie o to, czy my dobrze rozpoznajemy sygnały, czy my pozwalamy maluchowi odtworzyć trochę tą fizjologię przy karmieniu butelką też, o tym będzie osobne też nagranie. I, i, i patrzymy i, nad, i obserwujemy, tak, rozpoznajemy oznaki głodu i sytości i, i wiemy, ile mniej więcej dobowo człowiek ma zjeść. I wtedy jeden człowiek to zje w osiem, w osiem karmień, drugi w dziesięć, trzeci w dwanaście. Ma do tego maluszek absolutnie prawo i może raz zjeść, nie wiem, pięćdziesiąt, a raz dziewięćdziesiąt. To jest zupełnie normalne. Więc jakby no... Mm, było nagranie parę odcinków temu o dobowym teście wagowym i to też nie jest tak, że nie wiem, jak dziecko karmione jest z piersi, robimy test wagowy, nie dobowy, tylko jednorazowy i powiedzmy wychodzi nam, że zjadł, nie wiem, pięćdziesiąt, a ktoś mówi, nie, bo porcja jest w tym wieku osiemdziesiąt, to trzydzieści dolewamy, tak, czy z butelki, czy sondą, jakkolwiek. No, no, nie, no nie robimy czegoś takiego, tak? Dobowy test wagowy ma znaczenie, to jest narzędzie diagnostyczne, a nie takie, że no nie monitorujemy w ten sposób jakby non-stop, tak, dzieci i nie dobijamy tych porcji, tylko naprawdę jakby, szczególnie jak patrzę na naszych pacjentów, to przy wypisie ze szpitala jakby trzeba w ogóle zmienić myślenie jakby totalnie z tego co trzy godziny, nieważne czy ty jesteś głodny czy nie, tylko na takie, że na żądanie patrzymy na sposób, obserwujemy wskaźniki skutecznego karmienia i wtedy jakby no patrzymy, czy tak globalnie dobowo maluszek potrzebuje dokarmiania, bo czasami dokarmimy, nie wiem, kilka razy większą porcją albo więcej razy mniejszą porcją. Też pytanie w jaki sposób, to o tym też będzie inne nagranie. Rozumiecie, o co chodzi? No trzeba włączyć jakiś zdrowy rozsądek, tak? To, co jest napisane na puszkach, to jest bzdura totalna, bo tego nie napisał na pewno żaden, żadna osoba kompetentna, która jakkolwiek rozumie, w jaki sposób jakby karmienie małych dzieci się odbywa. I dzieci, dlatego też między innymi dzieci karmione mieszanką i butelką są po prostu przekarmiane i z tego też wynikają no, różne problemy i, i, i jakby czynniki ryzyka też no, różnych problemów jakby klinicznych w, w ten sposób nam się, nam się robi. Naprawdę, jakby oczywiście karmimy dzieci na żądanie, ale też nie karmimy jakby na każde jęknięcie. I o ile przy piersi często bardzo maluszek, nie wiem, przyssie się do piersi i się uspokoi, zaśnie i nie zdąży nic zjeść, bo ssanie i regulacja to jest bardzo ważne. Ssanie odżywcze, nieodżywcze, o tym też już był filmik. Natomiast na butelce często jest tak, że jak my dziecku podamy kolejną porcję mleka, no to on po prostu zje, bo jeśli ten smoczek jest dla niego jakby szybki, łatwy, no to po prostu zje niezależnie od tego, czy potrzebuje. No bo jak już powiedziałam, odruch ssania, przełykanie jest bezwzględne, więc będzie ssał to, co mu włożymy do paszczy i zje. I może jeść zupełnie niepotrzebnie. Czyli wiecie, no widzicie, że tutaj jakby zahaczamy o różne zagadnienia, tak, o których też sobie jeszcze będziemy na kolejnych odcinkach mówić. Ale to jest ogromnie ważne, bo przekarmianie w każdym, na każdym etapie nie jest dobre i niezależnie od tego, czy my mamy w butelce, czy mieszankę, czy mleko mamy, po, pobieranie nadmiernych ilości jest przekarmianiem i nie jest to sytuacja korzystna. Natomiast mi tutaj tak naprawdę chodzi też przede wszystkim o takie mamy, które no właśnie jak doświadczałem takiej sytuacji, że dziecko przez jakiś czas było karmione butelką, na przykład, nie wiem, w pierwszych dobach po porodzie, bo na przykład było oddzielone od mamy i mama widzi, że nawet pracując z laktatorem ma, dajmy na to te sześćdziesiąt mililitrów, a dostaje informację, że dziecko, nie wiem, w, nawet w, w siódmej dobie życia zjada już sto, no to ona ma w sobie lęk, że ona ma za mało pokarmu. A to nie ona ma za mało pokarmu, tylko pozwolono dziecku w szpitalu zjeść za dużo, bo są tam do dupy, przepraszam, smoczki i nie ma właściwej techniki karmienia butelką w szpitalu. Ona po prostu nie istnieje, najczęściej dzieci są karmione należąco, więc no nie mają po prostu szans z grawitacją i tak dalej. A jak dziecko jest w miarę aktywne, to ono po prostu zje. I wtedy później jest długa praca, gdzie trzeba cierpliwie po prostu przestawiać się do tej piersi, stymulować oczywiście laktację, karmić się częściej, nie te osiem razy na dobę, tylko częściej, dziesięć, dwanaście, czternaście, e, zmieniać pierś, obserwować e, mokre pieluchy, kupki i przyrosty, żeby po prostu przejść tylko na tą pierś, żeby już dziecko było w stanie pobierać odpowiednią ilość pokarmu z piersi. Pytanie, czy będzie w stanie to zrobić, jeśli na przykład doświadczało butelki na początku, no to już jest inny temat. Natomiast no, oburzenie we mnie rośnie, bo to jest po prostu, no dzieci, no znaczy myślę, że się nie pomylę, jak powiem, że wszystkie dzieci w szpitalach karmione butelkami są przekarmiane. Znaczy mówimy o tych dzieciach, które w ogóle no, radzą sobie, tak, z butelką. No to, to, to jest po prostu dramat. To jest dramat. Kropka. Więc słuchajcie, nie ma czegoś takiego jak pełne porcje, nie ma jedzenia na zegarek, tak? Tylko, tylko jest jedzenie na, y, dziecko musi mieć szansę zgłodnieć, tak? Oczywiście, jeśli maluszek ma problem z tym, żeby sygnalizować swój głód odpowiednio, no to wiadomo, że my interweniujemy i to monitorujemy, no to zakładam, że jest to jasne i oczywiste dla nas. Y, Ale po prostu trzeba uruchomić myślenie i absolutnie, nawet jeśli karmisz swoje dziecko mlekiem modyfikowanym z butelki, to nie patrzymy na to, co jest napisane na puszkach, tylko liczymy zapotrzebowanie według masy ciała dobowe. Oczywiście, słuchajcie, no im szybciej, im więcej dziecko zjada z butelki, tym szybciej rośnie, więc im szybciej rośnie, tym jest większe zapotrzebowanie. Więc y, ja pamiętam taką sytuację, słuchajcie, już w tym momencie to powiem, często o tym też mówiłam, że jak pracowałam w jednych ze szpitali jako doradca laktacyjny, no i zazwyczaj wchodziłam na salę i no, różne kwestie poruszałam. I jak tak tłumaczyłam o tych porcjach, tych mamom, tym mamom też o tym, że te pierwsze doby karmienie piersią naprawdę no, potrzeba czasu, cierpliwości, żeby dziecko ssało, żeby właśnie były te małe ilości, o wielkości żołądeczka też było niedawno, że stopniowo jak zwiększa się ilość mleka w piersiach, jest nawał pokarmowy, coraz więcej dziecko zjada, stopniowo żołądeczek się rozszerza i tak dalej, i tak dalej. Że jak to jest istotne, że jeśli dokarmiamy dziecko, bo z jakiegoś powodu, żeby to robić właśnie nie butelką, tylko w sposób inny, następny odcinek będzie o tym. I tak dalej, i tak dalej. Jak mówiłam o tym, dlaczego to jest tak ważne, równie to um, obok leżała mama, która z jakichś względów tam zdrowotnych musiała karmić malucha mlekiem modyfikowanym z butelki, to ona jak mnie słuchała, to powiedziała, wie pani co, jakby no ja muszę karmić dziecko mlekiem modyfikowanym ze względów zdrowotnych i leczenia, nieważne, ale jak tak panią słucham, to ja też chcę właśnie karmić dziecko tak, jak pani mówi, czyli powoli, stopniowo, w tych pierwszych dobach nie podawać smoczka i butelki, bo często po prostu to dla dziecka jest no właśnie zbyt proste i zbyt dużo tego mleka się zjada. Tylko dokarmiać na przykład tam właśnie w sposób alternatywny, stopniowo, żeby tak, żeby maluszek przeszedł przez ten czas, kiedy ilości stopniowo bardzo powoli nam wzrastają i potem karmić no właśnie tak, żeby karmić na żądanie, obserwować ilość tych karmień, zadbać o pozycję, o odpowiednie rozpoznawanie, ile dziecko tego pokarmu potrzebuje, kiedy potrzebuje po prostu ssania i bliskości. No na butelce jest to dużo trudniejsze, żeby zaspokajać dziecku potrzeby ssania i bliskości, bo właśnie często się wydaje, że dziecko no właśnie potrzebuje więcej jedzenia, albo też maluszek nie chce się uspokajać na innych rzeczach niż na przykład ten smoczek od butelki, bo te smoczki uspokajacze mają takie kształty, że często jest trudno do nich się przysać, więc dziecko doświadcza dyskomfortu, a potrzebuje tego ssania. No i z tego też względu często po prostu dzieci są karmione nadmiernie. No w każdym razie i ta mama e, po prostu to zrozumiała i rzeczywiście no super, też o niej właśnie często opowiadam, bo warto zacząć karmienie w tych pierwszych, ty, pierwszych tam w ciągu pierwszego tygodnia życia rzeczywiście powolutku, no żeby maluchowi nie rozepchać tego żołądka do stu mililitrów, tak, w tej piątej czy siódmej dobie, bo później z kolei, żeby się najeść, no trzeba tą, tą żołądek wypełnić. Więc gdzieś tam to dziecko zaczyna jakby, wiecie, no odczuwać ten głód, znaczy żeby poczuć sytość, no to też gdzieś tam ten żołądek trzeba wypełnić, więc tu jakby cały szereg problemów nam się ym, zaczyna.
I wszystko to wynika z tego, że dzieci są karmione za szybko, za du- zbyt dużymi ilościami już od pierwszych dni życia, jeśli są karmione butelką lub dokarmiane, i na to trzeba zwrócić uwagę absolutnie, bo to jest kwestia albo realizacji naszych planów laktacyjnych, jak już zabieramy tego malucha do domu i możemy się karmić, albo po prostu zapewnienia dziecku prawidłowego rozwoju bez spożywania nadmiernej ilości pokarmu. I to jest bardzo, bardzo, bardzo istotne. Może trochę chaotyczny dzisiejszy odcinek, ale już jest jak jest, także zapraszam Was do obejrzenia innych odcinków z tej serii i śledzenia mojego kanału. Będziemy różne te tematy po prostu krok po kroku poruszać, bo zależy mi na tym, żeby tą świadomość szerzyć, bo no niestety no, no szpita- rzeczywistość szpitalna no jest jaka jest, ale pamiętajcie, to nie jest fizjologia. Funkcjonowanie na zegarek to nie jest fizjologia, szczególnie okresu noworodkowego, także tutaj e, trzeba po prostu się tego uczyć, e, kiedy na przykład wychodzimy do domu z naszym maluchem. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy dotrwali do końca tego odcinka. Kliknijcie suba, łapkę w górę. Możecie napisać też w komentarzu cokolwiek, albo czy macie jakieś pytania, czy jakieś kwestie też chcia-, chcielibyście, żebym poruszyła jeszcze w kolejnych odcinkach. I do zobaczenia następnym razem.